Karol, czy patrzyłeś, ile masz w tej rundzie strzelonych goli?
W tej rundzie żadnego <laughs> jeszcze.
A liczyłeś, ile masz asyst?
Asysty chyba, jak się nie mylę, dwie albo jedną.
No właśnie.
Pucharami chyba łącznie.
No właśnie, bo ja tak przeglądałem twoje statystyki i tak sucho na papierze, nie wygląda to jakoś imponująco, natomiast muszę powiedzieć, że w każdym meczu jesteś takim motorem napędowym drużyny Kalwarianki.
No tak, na pewno nigdy nie byłem zawodnikiem jakimś mega bramkostrzelnym, ani jakoś mega dużo asyst nie dawałem. Raczej jestem takim zawodnikiem od czarnej roboty, gram w środku pola też raczej teraz bardziej defensywnie, choć parę ostatnich meczy występowałem na też pozycji na numer 10, więc tych sytuacji na pewno było więcej, ale no raczej jeżeli chodzi o moje zadania na boisku, no to są one nieco inne niż strzelanie bramek czy dawanie asyst.
Ja tak przejrzałem, bo też gdy robię zdjęcia, to na sporej ilości zdjęć jesteś ty, bo masz taką dynamiczny sposób, masz bardzo dynamiczny sposób gry, bym tak powiedział, patrząc z boku.
No na pewno zawsze to był mój duży atut i plus. Od dzieciaka zawsze miałem dobrą wydolność i zawsze na tym bazowałem. Więc staram się to jak najbardziej wykorzystać, dużo być pod grą, dużo być przy piłce, zaliczać dużo odbiorów, bo to na pewno jest dobra moja strona, dobra moja cecha i duża zaleta. I myślę, że to też jest coś, co mogę dawać drużynie i dzięki temu możemy często odzyskiwać piłkę i starać się zdobywać bramki.
Mówię, że dużo bramek nie strzelasz, ale ja pamiętam co najmniej dwie bramki jeszcze w niższych ligach, jedna przeciwko Niwie, wcześniej chyba Arce, Babice. Jak już strzelasz, to tak, że potem wszyscy oglądają to po kilka razy, bo stadiony świata.
Tak, zdarzało się, zwłaszcza jeszcze w lidze okręgowej. Rzeczywiście jak strzeliłem już bramkę, to była naprawdę ładnej urody i cieszyło to na pewno. A teraz co mogę powiedzieć? No czekam cały czas na trafienie. Ostatnio oddałem uderzenie, ale było za lekkie. Bramkarz gdzieś tam zdołał odbić tą piłkę. I no na pewno chciałbym strzelać więcej bramek, ale wszystko przyjdzie, mam nadzieję, z czasem.
Właśnie tak patrzę, trochę wędrujesz po tym boisku, raz na skrzydle, raz na środku, raz w defensywie. Gdzie najlepiej ci się gra?
Zawsze byłem nominalnie skrzydłowym, ale od paru sezonów zostałem jakby przekwalifikowany na środek pola ze względu chyba na to, że mam właśnie dobrą wydolność i mogę biegać całe 90 minut w każdym meczu i dla mnie to nie ma problemu. No najlepiej się czuję na pozycji numer 8, bo jestem takim zawodnikiem box to box, jak się to mówi. Zarówno potrafię grać do przodu, dobrze się czuję z piłką przy nodze, ale też jestem dobry w odbiorze, tak jak już powiedziałem. I chyba myślę, że taka pozycja numer 8 to dla mnie jest Najlepsza pozycja na ten moment.
Popraw mnie, jeśli się mylę, ale oprócz tej zmiany pozycji to też zmieniłeś kapitana, bo od kilku meczów to ty masz opaskę i to wtedy nawet, kiedy Krzysiek Świątek jest też na boisku.
A to tutaj chyba błąd się wkradł, bo ostatnio właśnie było zaznaczone, że byłem kapitanem, a naturalnie jak Krzysiek jest na boisku, to zawsze mu tą opaskę oddaję, bo Krzysiek jest naszym pierwszym kapitanem, został nominowany i jak najbardziej to szanuję, więc nawet ostatnio jak Krzysiek wszedł w drugiej połowie, to od razu mu tą opaskę przekazałem.
Czyli ty jesteś drugi w kolejce i swoje te 5 lat twoje chyba tutaj robisz i niejako jesteś chyba duchem tej szatni, bo zespół sporo się zmienił przez te 5 lat.
Tak, no powiem szczerze, że odkąd jestem w Kalwariance, no mega dużo się zawodników przewinęło, trenerów i nawet powiem szczerze prezesów, bo znaczy może nie dużo, bo wcześniej był prezes Grzegorz Makówka, jak przychodziłem do klubu, jak tutaj dołączałem, później przejął to wszystko Piotrek Zadora, więc na pewno dużo ludzi tutaj poznałem, dużo, dużo tej szatni widziałem i no jestem tutaj 5 lat, zaliczyłem awans, uważam, że no chyba najfajniejszy sezon tutaj w Kalwariance od kiedy jestem, no i to utrzymanie rzutem na taśmę wiadomo też, no była to mega sprawa, zdobyliśmy 7 punktów w pierwszej rundzie i udało się utrzymać tej czwartej lidze, więc no na pewno mega przeżycie i tak jak mówię, dla mnie super czas i chcę jak najdłużej kontynuować grę w Kalwariance.
To tak na koniec się spytam, bo przed wami mecze najpierw na Wieczystej, potem z Pcimianką. I chyba ten drugi mecz wypada w okolicach twoich urodzin, więc wypadałoby jakoś uczcić taką rocznicę.
A taką ciekawostkę rzucę, bo pan tutaj wspomniał o bramce z Arką Babice, to właśnie było w dniu moich urodzin, więc no na pewno liczę na to, chciałbym sobie taki prezent urodzinowy sprawić, ale wiadomo, najważniejsze jest to, żebyśmy wygrali i do tej Cracovii cały czas się zbliżali i walczyli o najwyższe cele, bo wiadomo, każdy z nas jest jeszcze młody, ambitny i każdy chce wygrywać i powalczyć o jak najwyższe cele.